Nie, wygrałeś. Ernest, tylko jutro się łapie tu łapkę mała. Niższy. Na stresu.
Żoniu, WFH czeka.
Czuję, że teraz będzie dobra wymiana na początku.
No ten kurwa też jak i on.
Mała w czapkę ten
Podobno kurwa ta jedna walka wygra, też presji nie ma, chuj tam. Wygra lepszy.
Musi wygrać.
No, wygra lepszy. Racja.
Przemek od razu z frontem. Zero litości. Dawaj, jedziesz! Jedziesz, dawaj! Dawaj, jazda!
Spokojnie, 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 Ernest. Ładuj go!
Dobrze, dobrze!
Ładuj go! Ładuj go! Dawaj!
Jazda od razu!
Ładuj go!
Spokojnie! Ładuj nogi, nogi!
Dawaj, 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 dawaj go!
Jedziesz!
Trzymaj nogi, trzymaj nogi!
Brawo! Jedziesz! Co? Dawaj, dawaj, Przemek! Front i ręce! Zaczynaj frontem!
Stój, Żoniu, boi się!
Zacznij frontem i potem jedź ręce!
Basta!
Ręce, ręce!
Basta do Berga!
Dobrze, Przemek, ekstra!
Wrzosek, spokojnie!
Dawaj, Ernest! Ładuj się szczęka!
Ustaw sobie go, ustaw! Zacznij nogą, jedź rękami potem! Dawaj, dawaj, Przemek! Dawaj, dawaj, Przemek!
Daję! Jedziesz, Wrzosku,
Kurwa! Co to jest? Po kopnięciu ręce od razu!
Dawaj, jedziesz!
Wjeżdżaj w niego!
Dawaj go!
Jedź go, kurwo! Nie!
Dobrze, parter dawaj!
Dobrze!
Jazda z nim! Jazda!
Jest twój, dawaj go dosiad!
Ciąg!
Dobrze! Dobrze!
Punktuj go, kurwę!
Na szyję! Na szyję ręka!
Dobrze, punktuj!
Na szyję!
Punktuj! Punktuj, Przemek, punktuj! Do końca! Do końca! Do końca!
Jedziesz, Żochu!
Obijaj go! Lewa ręka, wyjmij rękę i obijaj żebra! To nie szachy, kurwa!
Co jest?
Ja pierdolę, nie w szachy uprawia.
Że co? Ale za co?
Bo go uderzył w twarz niby.
Ale no to co z tym dziwnego?
Dobra jazda, pokaż, kurwa!
Twoja kurwa! Gdzie się kręci?
Dobrze, jedź z nim! Jest, punktuj go! Ładuj, kurwa!
Ładnie!
Dobrze!
Dobrze!
Dawaj,
Jedź, żebra, jedź!
Dobrze, dobrze, jest Dosia!
Dawaj, dawaj!
Jest! Jedziesz!
Jedź!
Jedziesz!
Ja kurwa, bij!
Rozbijaj go!
Bij go!
Kurwa!
Ręka, ręka, ręka!
Kurwa!
Jebać go!
Wyciągaj! Wyciągaj to!
Ciągnij rękę!
Dobrze!
Dobrze! Dobrze, daj mu kurwa!
Tasa pewnie!
Ekstra!
Tasa zmienić łapę! Tasa!
Obijaj żebra powoli!
Tasa pewnie!
Pracuj, pracuj!
Masz wygraną, Przemuś!
Dobrze, pracuj powolutku, pracuj!
Ale w takiej sytuacji to dla kogo punkty są?
No on zaraz zapunktuje za to, że wyszedł z dosiadu.
Wrzosek, tak? Nie, on, aha.
Nie, że ten niebieski.
Taki chuj. Dobrze, Przemek. Ekstra w żochu.
Wszyscy to oglądali. Kto wygrał? Biały. Tak powiedział? <laughs> Nie myślałem, że sędzia.
Ciekawe, co z tym odjętym punktem, kurwa.
Tomek, wstawaj.
Dobrze było, Przemek, ekstra.
Dobrze!
Wygrałeś, chuj z tą kurwą.